Magda Gorożankin-Masłocha, zapraszam na rozmowę z gościem Dnia Radia RSC, a dziś mam przyjemność ogromną rozmawiać z Michałem Pająkiem, prezesem Etnocentrum Ziemi Łódzkiej, stypendystą Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego, pasjonatem mody ludowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ja tak oddech głębszy wzięłam, bo chciałam tu jeszcze wymieniać i wymieniać, bo pewnie mogłabym. Jeszcze
No, może coś tam. <laughs>
w całej swej skromności. Ale dziś spotykamy się dlatego, że powoli dobiega końca rok kalendarzowy, a Michał w tym roku spośród 1796 złożonych wniosków, 298 przyznanych i 16 przyznanych w zakresie kultury ludowej otrzymał stypendium Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego na projekt Rok obrzędowy w obiektywie etnografa – dokumentacja mody ludowej. Tak jak wspomniałam, rok kalendarzowy dobiega końca, ale to nie oznacza, że tych wydarzeń przed tobą jeszcze wielu nie będzie, aczkolwiek wiele za tobą. Gdybyśmy mogli powiedzieć właśnie trochę o tym projekcie i o tym, jak ten rok wygląda rzeczywiście w obiektywie, to bylibyśmy bardzo wdzięczni i myślę, że bardzo zaciekawieni.
Dziękuję serdecznie przede wszystkim za zaproszenie. Szanowni Państwo, przede wszystkim celem przedsięwzięcia było odtworzenie, opracowanie materiału zdjęciowego dokumentującego zwyczaje już niekiedy zapomniane, niektóre jeszcze w kulturze ludowej, w wiejskich społecznościach istnieją. Natomiast chciałem też zarejestrować modę ludową, tak jak ta nazwa projektu sama wskazuje, czyli jak ubierali się mieszkańcy wsi na poszczególne, czy też zwyczaje, obrzędy, czy też święta związane przede wszystkim też z kultem religijnym, tak? Więc myślę, że poprzeczka była postawiona bardzo wysoko. Zacząłem tą pracę już w styczniu obecnego roku z zespołem Smardzewianie, zespołem pieśni i tańca i odtworzyliśmy zapusty. I tak idąc po kolei przez rok obrzędowy, co miesiąc organizowałem jedną grupę mieszkańców danej społeczności, czy to był zespół ludowy, czy koło gospodyń, czy też oddolna inicjatywa mieszkańców, że spotykamy się, ja rzuciłem temat, ja mówię, słuchajcie, musimy zebrać takie i takie osoby i działamy, odtwarzamy jakiś zwyczaj ludowy. No i tak przez ten rok obrzędowy odtworzyliśmy właśnie chodzenie szczodroków po domach, święto Matki Boskiej Gromnicznej, Matki Boskiej Roztwornej, Wielkanoc, nabożeństwa majowe, Zielone Świątki, Wigilię Świętego Jana Chrzciciela, Matki Boskiej Jagodnej, Matki Boskiej Zielnej, Matki Boskiej Siewnej, Zaduszki. No i przed nami jeszcze ostatnia sesja zdjęciowa dotycząca Bożego Narodzenia i zwyczajów towarzyszących temu świętu, tak?
Ja bardzo dziękuję za to wyjaśnienie tych poszczególnych świąt, ponieważ wielu jak usłyszy rok obrzędowy w obiektywie etnografa, to może się zastanawiać, no co tu fotografować, jak w styczniu, no dobra, może tutaj karnawał i zapusty, tak to się nazywało.
Tak.
Później mamy marzec, to już trochę pod Wielki Post i święta Wielkiej Nocy, no ale co fotografować we wrześniu? Przecież żadnych obrzędów nie było. I tu wracamy do korzeni, do tego, że praktycznie każdego miesiąca jest to jedno szczególne święto, albo nawet kilka.
Bo tu padło chociażby hasło Matki Boskiej Jagodnej. Kto z nas dzisiaj wie, kiedy jest Matki Boskiej Jagodnej?
No właśnie, to jest też już dzisiaj zapomniane totalnie święto, niekultywowane. Nie spotkałem nawet badając teren województwa łódzkiego, żeby w jakiejś miejscowości było kultywowane to święto, a wręcz jest na tyle zapomniane, że nawet nie ostało się w pamięci tych najstarszych mieszkańców obecnej wsi. Matki Boskiej Jagodnej to święto 2 lipca. To był czas przeznaczony właściwie dla matek, które straciły dziecko, które nie mogły zajść w ciążę i one tego dnia odprawiały nabożeństwa przy kapliczkach, przy przydrożnych krzyżach i modlono się właśnie o szczęśliwe macierzyństwo, potomstwo, tak, aby trauma po utracie dziecka nie była tak straszliwa i dotkliwa. Ten dzień był uważany za moment taki też przełomowy, bo od tego dnia można było spokojnie wchodzić do lasu i zbierać runo leśne, jagody, grzyby, jeżyny, poziomki, więc na niektórych terenach Polski była to Wigilia Świętego Jana Chrzciciela, więc ten czas przełomowy, kiedy można było już się też kąpać w rzekach, w zbiornikach wodnych i wchodzić do lasu. Natomiast tu raczej tereny województwa łódzkiego, no obecnie już tak mówiąc po tym podziale <laughs> administracyjnym, już nie etnograficznie do końca, no to ten dzień przełomowy był 2 lipca. To święto było niekiedy też w różnych wiekach, w różnym okresie czasu świętowane, czy też czczone w innych dniach. Ono było kiedyś też w maju, koniec maja. Natomiast teraz 100 lat, ponad 100 lat temu, no 2 lipca kultywowane.
I myślę, że o każdym święcie moglibyśmy tak długo i intensywnie tłumaczyć, bo to jest niesamowicie ciekawe. Ale mimo wszystko projekt zakładał głównie dokumentację mody ludowej i to mnie bardzo intryguje, jak ta moda ludowa zmieniała się w zależności właśnie od święta. Bo z kobiecego punktu widzenia domyślam się, że na pewno chłodniej warto byłoby się ubrać w lipcu niż w grudniu, a to nie zawsze tak było i pewnie może się mylę, tak? Ale ta moda ludowa na przestrzeni roku też się zmieniała i na przestrzeni tych świąt, bo inaczej panie się ubierały, panie i panowie, kiedy mowa o święcie chociażby Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, a chyba inaczej, kiedy wychodzili na cmentarze w zaduszki.
Jak najbardziej. No w głównej mierze, jak wiemy i do dziś, ubieramy się zgodnie z porą roku i zgodnie z aurą i te mody ludowe również się zmieniały, a zacznę od strojów przygotowywanych przez okres zimowy, przez gody, przez później czas wiosenny. Właśnie na Wielkanoc to matki musiały zadbać, żeby panny na wydaniu miały zrobione nowe wełniaki, nowe zapaski, nowe chustki, więc ta procesja rezurekcyjna była najważniejszym, bym powiedział, momentem zaprezentowania nowej mody na właśnie strój ludowy. Te mody oczywiście się przenikały, teraz to już Etnografowie sami mają problem z rozróżnieniem do końca na poszczególnych granicach regionów etnograficznych, czy to do końca jest wełniak z takiej gminy, czy z takiej. Natomiast no, cechy charakterystyczne no, jednak w tych zbiorach muzealnych pozostały i na tym bazujemy. No stąd też moja wiedza ze względu na zawód etnografa i też swoje gdyby też badanie zbiorów muzealnych w regionie tu w województwie łódzkim, na to, żeby po prostu dokładnie odtworzyć tak, jak wyglądała na przykład babcia 100 lat temu, jak wyglądała panna na wydaniu, a jak świeżo upieczona mężatka. Więc to było bardzo ważne. Sposób uwiązania chustki wskazywał na to, czy to właśnie jest stan panny, czy już mężatki, czy starszej kobiety, która jest wdową. Więc to dużo czynników było branych pod uwagę. Natomiast powiedzmy sobie, że tych strojów kobiety czy mężczyźni mieli nie za wiele, tak? Było, też to zależało od zamożności. Na przykład dana rodzina była zamożna, to kobieta mogła mieć 7 i 8 wełniaków, każdy paradny, jeden był na odpust, jeden był na Wielkanoc, a jeden był jeszcze żałobny i tak dalej. Możemy wymieniać na każdą jedną okoliczność, czy te zwyczaje, które uchwyciłem tutaj właśnie w obiektywie etnografa. A niekiedy biedna rodzina gospodyni miała jeden lub dwa wełniaki, jeden do kościoła i drugi na co dzień, bo powiedzmy sobie szczerze, i też spotkałem się z takimi może opiniami, czy też przytykami właśnie na tej stronie, na fanpage'u w obiektywie etnografa, że no jak to, że jak to możliwe, że do żniw kobieta któraś miała założony wełniak albo podczas wykopek, albo w lesie była. No umówmy się, te ubrania też się niszczyły, więc te zniszczone, te schodzone już ubrania, wełniaki były nicowane czterokrotnie, czyli góra, dół, przód, tył, więc te aksamitki były przeszywane, a mówimy tu o tym regionie, gdzie ta aksamitka w tym stroju występowała, no może w łowickim troszkę, w sieradzkim mniej, ale tu opoczyńskie, piotrkowskie, czy też rawskie, no były, więc ten wełniak został tak zwany nicowany. I później, kiedy już był już totalnie schodzony, totalnie zniszczony, on był używany po prostu w codzienności do prac gospodarskich, używany w czymś te kobiety czy mężczyźni musieli chodzić. Niestety no na co dzień się nie strojono. Właśnie te paradne wełniaki, te jasne kolory były na odpusty, na wesela, na takie radosne święta, tak? Ale też w każdym kufrze, w każdej skrzyni kobieta miała wełniak ciemniejszy, o ciemniejszych barwach, fioletach, czarnych. Tu cały wykład przeprowadzić na temat pasów, na temat długości wełniaków, bo to w różnym okresie się zmieniały. No one są teraz też już zupełnie inne, jak były 100 lat temu. No staram się w tych swoich zbiorach kolekcjonować to, czego już nie ma w terenie i często właśnie gdzieś jeszcze odkupuję, czy dostanę coś w prezencie, co się rzadko zdarza, ale no pieczołowicie przechowuję te stroje, ponieważ mówię, te, które teraz funkcjonują, czy w zespołach folklorystycznych, czy też kobiety jeszcze się ubierają w stroje na święta kościelne, to już są raczej w większości stroje powojenne. Ja to poznaję po prostu, spojrzę na jakiś strój, co każdy się zadziwiła, skąd ty to wiesz?
No na tyle, co ja już jak gdyby tych strojów w swoich rękach miałem, bo znam zbiory województwa łódzkiego niemalże no bardzo dobrze i bogatą literaturę też przerobiłem, więc no ja na przykład jestem w stanie określić, czy to te paski są z jakiego okresu czasu i z jakiego regionu.
Wprawne oko etnografa i to też po części, bo myślę, że a może i w całości widać właśnie na fotografiach, które są prezentowane na profilu facebookowym projektu Rok Obrzędowy w obiektywie etnografa – dokumentacja mody ludowej. Po części już odpowiedziałeś trochę na moje kolejne pytanie, bo napisać projekt to jedno, udokumentować go to drugie, no ale żeby to zrobić, potrzeba ludzi i materiałów do tego, bo te stroje są prawdziwe. To nie jest fotomontaż, to nie jest doklejane. I to też chyba nie było tak, że te stroje były dosztukowane, gdzieś dokupione, ewentualnie szyły je panie na zamówienie, no bo to już nie odda tej prawdziwości tego projektu.
Mhm. Mhm. Tak.
Jak właśnie wyglądało zaangażowanie uczestników? Bo my tu wspomnieliśmy między innymi o zespole folklorystycznym, ale na profilu widzę też koło gospodyń wiejskich i widzę różne osoby, a nie te same.
Mhm. Tak, staram się, żeby w każdej sesji brały inne osoby udział, żeby pokazać tą różnorodność. Przede wszystkim, tak jak projekt zakłada, w różnych gminach, nie w jednej, żeby troszeczkę też było takie porównanie nawet tej mody ludowej, że w jednej gminie mamy takie wełniaki, a w drugiej takie. W jednej są hafty na koszulach, dajmy na to haftem płaskim, a w drugiej już mamy haft krzyżykowy. Więc na tym mi zależało też, żeby pokazać i dać odbiorcom taką przestrzeń do zastanowienia się, że jednak te mody, te stroje się różnią, że one nie są takie same, bo często już się tak zdarza, że jak ktoś widzi kobietę ubraną w strój ludowy, to mówi, a to jest strój łowicki, tak? I to jest na przykład na cały region, to jeżdżę też po Polsce z różnymi zajęciami, wykładami, no jak pokazuję, albo biorę też często eksponaty ze sobą, no to a stroje łowickie, jak fajnie. No nie do końca tych regionów etnograficznych jeszcze to trzeba zaznaczyć. W województwie łódzkim jest chyba najwięcej w całej Polsce. Łódzkie jest przebogate, też w dużej mierze zawdzięczamy to szeroko rozpowszechnionemu tkactwu. Tu tkactwo się ostało długie lata, tu jeszcze w latach 60., na początku jeszcze 70. w niejednej chałupie, czy też już domu stał warsztat tkacki. I w pamięci naszych rodziców, moich na pewno, no jeszcze z lat dziecinnych ten obraz mają, kiedy matka, babka tkały, przędły na kołowrotku wełnę i ta cała obróbka w domowych warunkach lnu czy wełny następowała. Natomiast wracając do pytania, większość tych eksponatów czy też ubiorów no, jest moją prywatną własnością. Ja to od wielu, wielu lat kolekcjonuję. Pieczołowicie to przechowuję. Dbam o to, żeby właśnie Do następnego pokolenia przetrwało i zobaczymy ile jeszcze. No muzea o tyle mają lepiej, że tam jest i konserwacja, wiadome przechowywanie i właściwe. Natomiast no, tu muszę sobie radzić i w te skrzynie, kufry, szafy no, są już tak zapchane, <laughs> że tak powiem, ale cały czas dobieram, jeżeli jest taka możliwość kupienia czegoś oryginalnego, to ja to robię, ponieważ właśnie na takie projekty, do takich projektów one się świetnie nadają, bo tego na polskiej wsi już teraz nie ma. To są jakieś unikatowe, pojedyncze gdzieś tam przedmioty, które gdzieś przechowywał ktoś albo przy okazji porządków po babci zmarłej, czy porządków strychów, które no jeszcze też, ale to już też bardzo rzadko, więc to jest dla mnie moment, kiedy mogę coś takiego przejąć, zachować i wtedy świetnie się w takie projekty wpisuję. O czym też wspomniałaś, o tej oryginalności. I właśnie ktoś patrzy na to zdjęcie. Ja kiedyś zrobiłem też taką akcję, że te zdjęcia przerobiłem w sepie i na czarno-białe, bo teraz przecież możliwości są takie, a nie inne.
No to prawda.
Więc można sobie obróbkę zdjęcia zrobić ojojoj, bardzo, bardzo dużą. Natomiast wiele osób się zastanawiało, czy to jest stare zdjęcie sprzed lat, czy to jest zdjęcie zrobione współcześnie i tak ludzie patrzą, oglądają. No i tak z jednej strony nie dowierzają, mają takie zawieszenie, że no jak to? No tu jest tak, jakby to takie zdjęcia u nas w szufladzie gdzieś były, tak? Natomiast no dlatego ja jestem mocnym szczególistą. Kobiety, jak i mężczyźni muszą zdjąć całą biżuterię bez makijażu, przyjść na taką sesję zdjęciową, więc jest to raczej utrwalane. Zimą jest łatwiej, ponieważ jak już pani ma pomalowane paznokcie czy doklejone, no to łatwo zaciągnąć rękawiczki wełniane z różą <laughs> i po problemie. Natomiast latem jest gorzej. Ja już teraz panie już tak wszystkie są zadbane, że praktycznie paznokcie ma każda zrobione i to jest taki problem. Wtedy musimy tak scenę ustawiać, żeby jednak pani albo coś trzymała, albo w koszyku grzebała, albo no w takie role się daje, żeby zatuszować te współczesne formy.
Wspomniałeś właśnie o tym, że trzeba specjalnie ustawiać sceny. To też dużej wrażliwości wymagało, żeby te sceny zaaranżować.
Tak.
Nie wiem jak w opoczyńsko-orawskich terenach, ale u nas bardzo trudno jest znaleźć ludzi, którzy są na wykopkach.
To się zgadza.
Na przykład.
Te sceny, bym powiedział, no sprawiają trudność. Przede wszystkim no, trzeba, no już ogólnie mówiąc, przygotować cały atelier. Więc w mojej wyobraźni już gdyby opracowując ten projekt, ja już zakładałem, jakie te sceny chcę uzyskać, co chcę sfotografować, żeby te szczegóły oprócz tej mody ludowej, no ale również zwyczaje, jakie towarzyszyły, tak, co w tych danych świętach ludzie robili, tak. Na Matki Boskiej Gromnicznej musiały być gromnice i to woskowe. Teraz rzadko taką gromnicę kupić. No ale mówię, dzięki tym swoim zbiorom No, te przedmioty wszystkie takiego dawnego użytku posiadam. Przede wszystkim jak były sceny, na przykład ostatnio w listopadzie z okazji święta Zaduszek Wszystkich Świętych, gdzie znaleźć fragment cmentarza, gdzie nie ma nowych granitowych, lastrikowych pomników.
Za dużo.
Jak się okazuje, znalazłem miejsce w gminie Żelechlinek na cmentarzu, gdzie jest stara część cmentarna i tam zaaranżowaliśmy całe jak gdyby sceny z cmentarza i tam właśnie te groby stare, ziemne, tylko z metalowym bądź drewnianym krzyżem, kobiety dekorowały i to wszystko zostało właśnie ujęte, opisane, sfotografowane, tak jak to było, tak, żeby właśnie no, pominąć tą nowoczesnością. Nie chcę i nie chciałem w tym projekcie absolutnie łączyć tradycję z nowoczesnością. Właśnie musieliśmy cofnąć się 100-120 lat, żeby odtworzyć tak, jak było. I to nie lada problem no, stanowiło, tak.
Zwłaszcza, że też namówić ludzi, przekonać ich, to jest jedno, bo fajnie powiedzieć, weźmiesz udział w fajnym projekcie, po czym przychodzi co do czego i nagle się okazuje, że trzeba podnieść wiadro z ziemniakami, czy zaaranżować, tak jak wspomniałeś, nagrobek. I tych działań po kolei było dużo więcej, zwłaszcza, że też, tak jak wspomniałeś, jesteś szczególistą, więc kiedy były zapusty, to były też pączki, oponki, faworki, <laughs> chrusty.
Tak, jak najbardziej. <laughs> Jak najbardziej, tak.
<laughs> Szukam właściwego słowa.
Starałem się właśnie angażować osoby, które wiem, że mogę na nie liczyć, że właśnie gospodyni upiekła pączki czy faforki i później po takim wydarzeniu zazwyczaj kończyło się takim spotkaniem bardzo miłym, opowiadaniem swoich wrażeń, ale co jeszcze ważne w tym projekcie, ja zazwyczaj chciałem, żeby w tym projekcie uczestniczyły ludzie w różnym wieku, czyli ten projekt, żeby był wielopokoleniowy. Nie tylko ta starsza pani z koła gospodyń wiejskich, ale i młodsze dziewczyny i przede wszystkim dzieciaki, bo to dla dzieci była podróż w przeszłość. To było tak zadziwiające dla dzieci, takie doświadczenie szokujące wręcz niekiedy, że no tak się ludzie ubierali, że czynili tak, a inaczej, nie inaczej, że właśnie w Matki Boskiej Roztwornej wyglądano bociana i to te wszystkie zwyczaje są mega ciekawe dla starszych, ale przede wszystkim dla dzieci.
Dla dzieciaków.
To było wielkie zainteresowanie i zawsze starałem się, żeby w takiej sesji brały udział również dzieciaki, tak? Bo to jest najważniejsze, żeby to im przekazać, żeby przekazać, jak żyli nasi przodkowie, ich babcie, prababcie.
Fenomenalny ten projekt, bo słucham i słucham, ja bym mogła tak długo słuchać, mam nadzieję, że nasi odbiorcy również, bo to projekt, który pozwolił i na integrację z tej społeczności lokalnej, która wywodzi się z tego terenu, że ich przodkowie żyli tym, to była ich codzienność, a mam wrażenie, że coraz częściej zapominamy o tym, a szkoda, bo myślę, że w tej przeszłości wielu wskazówek na teraz, na teraźniejszość można znaleźć, chociaż ja tutaj cały czas o tej modzie myślę, więc Panowie, to jest normalne, że panie miały kilka wełniaków, te bogatsze, tak, te zamożniejsze, więc my też musimy mieć kilka płaszczy, kilka kurtek i kilka sukien tak na zmianę.
Tak. Tak. <laughs>
Więc tu pół żartem, pół serio, ale takich ciekawostek, takich tradycji wyszukiwać i przywracać.
Tak.
Bo myślę, że Boże Narodzenie, które jeszcze przed nami i które będzie dopiero dokumentowane, też nam przyniesie rzeczy, o których my zapominamy, o których my nie wiemy. Ja kiedyś usłyszałam tu w terenie łowickim, że to jest jedna wielka bujda, że było 12 potraw, bo ludzie byli tak biedni, że nie było na to pieniędzy, nie było możliwości, a zamiast ryb na stole były po prostu ziemniaki.
To jest... Zgadza się.
I my zachwycamy się tymi 12 potrawami, a prawda naszych pradziadków, dziadków była taka, że jedli w Wigilię ziemniaki, bo nie było nic innego.
Zupełnie się zgodzę, bo no tak to wyglądało na polskiej wsi. To nie jest też tak, że jak współcześnie opowiadamy sobie, tak jak już wspomniałaś o tych 12 potrawach, że to tak było, że pewnie na dworach, w majątkach jakichś ziemskich tak, ale u biednego chłopa z wielodzietną rodziną, no niestety ten stół wyglądał zupełnie inaczej. Teraz zasiadamy, mówimy o pustym miejscu dla nieznajomego gościa, czy też dla osoby zmarłej w danym roku, bo ta interpretacja już jest tak szeroka, że każdy jak gdyby sobie interpretuje swoje zwyczaje przekazywane, no pewnie już, no bo to ileś już te zwyczaje trwają jako taką prawdę.
Tak.
Natomiast no, prawda z polskiego domu troszeczkę inaczej wyglądała. Gospodyni ustawiała tak zwaną ławkę, ławę i przy niej na taboretach, na stołkach siadała cała rodzina. Przynoszone były snopy zboża do domu, jako to połączenie ze stajenką betlejemską, rozrzucane siano, nie tylko pod obrusem, tak jak my teraz to czynimy, tylko to siano było rozrzucane po całej izbie. Snopy zboża, dobrze by było, żeby każdego rodzaju ustawiane w każdym rogu chałupy, w tej, w której odbywała się wieczerza wigilijna, a to wszystko, aby zapewnić sobie dobrobyt w przyszłym roku, bo to niezwykły wieczór o niezwykłym nacechowaniu też i magicznym, bo tych różnych zwyczajów, których moglibyśmy wymieniać tu cały, cały, cały rząd, bo to też w każdym regionie troszeczkę inaczej, ale podobnie. Więc przygotowywano 3, 4, 5 potraw. Właśnie tak jak wspomniałaś, te ziemniaki, kasza okraszona olejem rzepakowym, pieczone pączki. Na Boże Narodzenie raczej każda gospodyni piekła te pączki. Te pączki często były w ramach prezentu pod choinkę. Choinki zupełnie też były inne, bo przecież jeszcze po koniec XIX wieku strojona podłaźniczka zawieszana nad drzwiami. Choinki to też jest bardzo, bym powiedział, no, Patrząc, ile istnienie ma lat, ile świat i ile już wieków jest za nami, no to współczesna tradycja, bo dopiero choinki zaczęto na polskiej wsi ubierać w okresie międzywojennym. Ta choinka dopiero najpierw w postaci tej podłaźniczki gałęzi, a później małej choinki, która była podwieszona u pułapu, no dzisiaj byśmy powiedzieli przy suficie, żeby też te dzieciaki z tej choinki zaraz wszystkiego nie ściągnęły. I co było wieszane? Orzechy, jabłuszka. Później przyszły na wieś, no w cudzysłowie mówiąc, przyszedł zwyczaj strojenia choinki bombkami, już w tym okresie takim powojennym, bym powiedział, choć te bombki były wcześniej, bo to już w miastach i na dworach były ozdoby fabryczne, ale to, co było dostępne i dzieciaki przed Wigilią dosłownie, bo to też nie było tak, że w okresie całego Adwentu przygotowywano się, strojono i te wszystkie prace zazwyczaj wykonywano dzień, 2, 3 dni przed Wigilią, a samą choinkę to już w ogóle w Wigilię trzeba było ubrać. Wykonywały różne papierowe ozdoby, łańcuchy, jakieś aniołki, bombeczki, no tych form różnorakich mamy, a już teraz współczesne twórczynie ludowe, no to już arcydzieła tworzą w postaci szydełkowych gwiazdek, czy też aniołków, no pięknie, misternie wykonane, no ale to już są współczesne formy.
A tradycję sprzed 100 czy 120 lat będziemy mogli już niedługo, zakładam, podziwiać na profilu, tak jak wspomniałam, profilu facebookowym Rok obrzędowy w obiektywie etnografa, dokumentacja mody ludowej.
Tak.
Ciekawa jestem też, jak ta moda ludowa na święta będzie wyglądać, ale zobaczymy. Nie będziemy nic zdradzać, zobaczymy, bo myślę, że to też taki wabik, żeby wejść na stronę projektu i poczytać, zobaczyć, bo też każde zdjęcie to warto zaznaczyć, że jest bardzo dokładnie opisane, każdy obrzęd. Więc naprawdę ta mrówcza praca od napisania projektu po opisania każdego szczegółu. Ja naprawdę chylę czoła przed tobą, bo widać, że to nie tylko praca, ale przede wszystkim pasja. A za tym idzie mnóstwo innych rzeczy, jak ta integracja pokoleń, jak integracja lokalnej społeczności, bo myślę, że ludzie też mają bardzo dużo pożytku z tego projektu, bo to jest utrwalenie i zachowanie trochę od zapomnienia. Więc mam nadzieję, że to jeden projekt, który powoli dobiega końca, ale przed tobą kolejne.
Kolejne pomysłów jest co niemiara. Tylko niestety doba nie ma 48 <laughs> godzin, tylko 24. Gdyby było więcej czasu, to jeszcze więcej jakichś ciekawych przedsięwzięć bym organizował, co nie wskazuje, że nie organizuję. Cały czas jak gdyby pracuję nad nowymi projektami i w przyszłym roku myślę, że usłyszymy się ponownie. <laughs>
Bardzo na to liczę, a tymczasem, co prawda do świąt jeszcze kawał czasu, ale już ten świąteczny klimat nastaje wraz z adwentem, więc zdrowych, spokojnych i tradycyjnych. Takich, żeby były zapamiętane na lata. Takich świąt życzę, a za rozmowę pięknie dziękuję.
Dziękuję serdecznie, pozdrawiam wszystkich radiosłuchaczy.